Pana głos od wielu lat przykuwa uwagę, improwizacja zadziwia, a kontakt z publicznością wręcz zachwyca. Jak to jest, że nie stawia pan barier pomiędzy sobą a fanami i słuchaczami?
Już w Stanach Zjednoczonych dowiedziałem się takiej, takiej oczywistości, takiej prawdy, jeśli chodzi o ten zawód, że nie można udawać kogoś innego. Trzeba być sobą, to jest bardzo trudne. Ta sprawa z być sobą jest dosyć trudna, dlatego, ponieważ no, są różne pokusy, żeby tam przeszpanować jakoś, coś tam zrobić, żeby koniecznie się podobać. Nie? Więc tutaj trzeba po prostu być, być sobą. No, ja pra- praktycznie jestem taki sam w życiu jak na scenie, chociaż oczywiście scena ma swoje prawa. Czasami człowiek nie ma nastroju, nie ma, jest zmęczony i tak dalej. Trzeba trochę już liczyć wtedy na publiczność, na ten czar, na, ten, na tą energię, na, na i tych na górze, i tych na dole, żeby po prostu wszystko dobrze poszło. Tak jak w życiu, te piosenki są poukładane chronologicznie, to znaczy tak jak zaczynałem. No tutaj nie ma jakichś takich um, dużych trudności. Ja nie wiem, jak to powiedzieć. W tym wieku to już taki jest jakby jak oddychanie, no po prostu się, jest w tym po prostu dużo radości, dlatego że można sprawiać komuś radość i samemu ma się frajdę z tego, co się robi.
A jakby pan miał porównać czasy, w których pan zaczynał śpiewać, do tych dzisiejszych, to...
Tamten okres był taki no walczący ciągle, teraz mam troszeczkę spokój większy, no bo teraz liczą się dalej pomysły jakiejś drogi, ale myślę, że pokoleniu młodszemu, które wchodzi na rynek, jest bardzo ciężko dzisiaj przebić się przez te wszystkie media. To jest straszna robota. Internet, stacje radiowe, pisma, jest tego bardzo dużo. No to jest tak jak z towarem, płyta, prawda? Płyta decyduje, jak się płyta ładnie rozchodzi, to zostaje jakiś przebój, to, to puszczają w radio i tak dalej, i tak dalej. I to reperkusja jest taka, że jesteśmy zatrudniani, widoczni i tak dalej.
Zaczynał pan śpiewać z zespołem Trubadurzy. Jak pan wspomina tamten okres? Czy nie brak panu tych ludzi, przyjaciół, muzyków?
No, no trochę brak, oczywiście, troszkę, trochę, troszkę brak.
Zżyliście się ze sobą przecież przez tyle lat.
Chociaż pracuję tu z ludźmi bardzo długo, więc jestem też bardzo zaprzyjaźniony. Z trubadurami już nie pracuję trzydzieści ponad lat, ale to był wesoły autobus, wie pani, jeździło się, dzisiaj jest to komfortowe warunki, mam samochód, gdzie mogę się położyć, mogę odpocząć, mogę coś zobaczyć, coś przeczytać i, i, i tam nie muszę garderoby szukać, bo mam od razu całą tutaj, żeby sobie tego Krawczyka malować na twarzy, żeby nikt nie powiedział, że to... Ale oczywiście żartuję. Wtedy to był wesoły autobus, po prostu bo był jeden autobus, wszyscy tam wchodzili i chcąc, nie chcąc, było, musiało być wesoło. Zresztą byliśmy stuknięci na punkcie muzyki i tego, co robimy i robiliśmy to po prostu z, z radością i ta radość nas została. Profesjonalizmu wtedy uczył nas Rysiek Poznakowski, który zresztą jest ojcem jakby chrzestnym i tego zespołu i mojego solowego śpiewania.
Tamten okres się nie powtórzy, bo to jest związane też z latami. Byliśmy młodsi, no. No i to była radość, że mogliśmy w ogóle trzymać te gitary i grać i to, że to brzmiało, to wszystko. Ja nie wiem, jak to się stało, że ja tyle płyt na gitarze nagrałem, a teraz ta gitara leży w kącie i się kurzy. Po prostu w ogóle nie chcę nawet jej brać do ręki, bo, bo jest tylu mistrzów doskonałych na tym instrumencie, że nie ma sensu. Także to było, to było zabarwione cały czas. U nas było niezwykle wesoło, myśmy się prawie w ogóle nie kłócili. Marian Lichtman, mój przyjaciel, perkusista, po prostu urodzony komik, który po prostu z niczego potrafił zrobić żart. Bardzo dobrze wspominam ten okres, ale ten nie narzekam teraz dzisiaj, bo jeżdżę ze swoją kochaną żoną, która się tym wszystkim zajmuje. Latają koło niej, już tak mnie traktują trochę tak jak, o już tak niedługo jak muzealny zabytek, to mnie odkurzyć trzeba, to ubrać, to trzeba nakarmić, to trzeba. Wszystko oczywiście, ja tam się nie daję za bardzo, ale, ale oni, oni sami wszyscy tak, tak dbają. No mam w sumie zespół, który się ze mną starzał. Po prostu chłopcy mieli kiedyś po dwadzieścia, trzydzieści lat, dzisiaj mają czterdzieści, prawie pięć, jeden ma nawet pięćdziesiąt, ale żeby ich po nich było widać, młodziaki, jak się, jak się zobaczy na nich.
Czy ta droga do, do sukcesu, do tego miejsca, w którym jest Pan teraz, była trudna i mozolna, czy raczej to wszystko przychodziło łatwo i z miłą chęcią podchodził Pan do pracy?
Bardzo trudno. Nie tak trudno, jak mają teraz młodzi ludzie, tak jak mówiłem, bo trzeba te wszystkie media, ale było trudno. Było trudno yy, dlatego, że w tamtym systemie na piosenkarzy, którzy śpiewali pop, rzucali się dziennikarze, tak trochę snobistyczne nastawienie, więc ponieważ taka była, no to wszyscy dobrze, ale nie to, co się podoba publiczności, tylko musiało być jakieś wydumane, ambitne, prawda, wtedy. A myśmy nie dokonali wyboru, myśmy sobie powiedzieli na początku, dla kogo będziemy grać? Czy gramy, że tak powiem, na tak zwane w cudzysłowie wypięcie, prawda, ambicjonalne, czy gramy dla ludzi. Jest z wielu powodów, nie tylko artystycznych, ale również finansowych. Po prostu to ci artyści, którzy wybrali taką drogę, bo bardzo ambitną, to muszą być taką, tacy zdolni jak Geppert na przykład, który wychodzi sama z fortepianem i robi sztukę piękną, czy Bajor, prawda? To jest tego innego rodzaju śpiewanie, w, czy, w czym są zakochani właśnie ludzie mediów. No ale teraz się liczą też wyniki, ile kto sprzeda płyt, jak to się liczy, jak jest plasowany, czy jest zainteresowanie, czy telefon dzwoni, czy są koncerty. My mamy mniej więcej dwa, trzy koncerty w tygodniu. Ostatnio miałem dwa koncerty, a wczoraj zagrałem koncert, który miał trwać godzinę i trwał dwie godziny w kościele i no, zszedłem ze sceny po prostu totalna dętka, jak ja to mówię, bo to jak są dwa koncerty, to jest przerwa jakaś, trzeba się przerzucić na inną salę czy do innej miejscowości, ale jak jest jeden koncert cały, ale on tak szedł, naprawdę chyba Pan Bóg czuwał nad nami, że to się wszystko udało wczoraj.
Czy publiczność odgrywa ważną rolę w Pana życiu? Czy pomaga w Pana pracy?
No, to, to oczywista, oczywista sprawa, że, że bez tego, bez, bez tej życzliwości, akceptacji nie ma tej energii, o której mówię, tego, tej tajemnicy całej.
Jakoś Pana wspiera? Mhm.
I, i to, że człowiek, że zawód nas konserwuje w tym sensie i artystycznym, i wizualnym, i, i no, musimy dbać trochę o siebie, jak tam się przekroczy pewną granicę, której ja nigdy nie mogę w dół zgubić, tylko zawsze muszę walczyć z jakimiś nadwyżkami <clears throat> mojej wagi. Ale to jest też kwestia charakteru. Ja jestem smakoszem, mówiąc delikatnie, żeby nie powiedzieć żarłok, ale już, już to się skończyło ta żarłoczność, bo w tym wieku już trzeba wybierać, co tam szkodzi, co nie szkodzi. Czy, czy tłuszcz, czy czekolada, nie, a to tak, a no. Nie, nie jest to zachwycające, muszę powiedzieć, dla takich ludzi.
Pobyt w Ameryce zmienił wiele, nie tylko w Pana życiu zawodowym, ale również prywatnym. Czy z perspektywy czasu, po tych kilku latach może Pan powiedzieć, że dzięki niemu stał się Pan lepszym i bardziej dojrzałym człowiekiem?
Z pewnością tak, dlatego, ponieważ to była szkoła życia i lekcja pokory. Ja przyjechałem taki nadmuchany trochę, to, to, to ego miałem rozbuchane, prawda, ciągle tam był piedestał, ciągle wygrywałem, to jest przeboje gdzieś tam. Jakiś dziennikarze mi przykładali oczywiście, jak mogli, byłem chłopcem dobicie takim estradowym trochę. Trzeba było zapłacić za telefon, za ratę za samochód, czy, czy za mieszkanie, trzeba było, jak nie było pracy dla śpiewaka, trzeba było różnych in, innych imać się zajęć. A poza tym z jednej strony to jest to, kiedy człowiek jest bez pracy i po prostu trzeba zacisnąć zęby, a druga rzecz to jest to, że otarłem się o tą branżę, jeśli chodzi o Amerykę, typowo amerykańską, już nie polonijną. Czyli zobaczyłem, jak się pracuje w studiach, miałem kontakt z dobrymi muzykami, nagrałem dwie płyty amerykańskie. One, mam nadzieję, się w końcu kiedyś ukażą, ale tak nie ma jakby takich chętnych po amerykańsku Krawczyka. Chociaż nagraliśmy niedawno, obydwie płyty się ładnie sprzedały, takie przeboje lat, w ślad za Rodem Stewartem, przeboje lat czterdziestych, trzydziestych amerykańskie, które zawsze bardzo, bardzo lubiłem. A przede wszystkim w Ameryce odzyskałem wiarę, o czym piszę w swojej książce, którą pisałem z moim menażerem, jak to się dokładnie działo. To jest długa historia, więc nie powiem, powiem tylko krótko, że, że to jest mojej Ewy jakaś tutaj dobra robota, tak jak, jak, jak anioł zupełnie, zjawiła się i, i za rękę i do kościoła. Ja do kościoła po śmierci ojca nie chodziłem w ogóle. No, obraziłem się na Pana Boga, że mi zabrał ojca. Pamiętam, to była Wielkanoc. Bardzo dużo ludzi się nawraca Wielkanoc. To jest bardzo ciekawe. I u mnie też tak było. I wtedy trochę światopogląd się zmienia, poglądy się zmieniają, stosunek do życia i do ludzi, w ogóle do jakichś zjawisk się zmienia. Człowiek się zmienia raczej w dobrym kierunku widzi, bo, bo ma oprócz dekalogu czy tam kazania na górze, ma jeszcze po prostu inne wskazówki, które są w Biblii, która jest no, takim naprawdę podręcznikiem, mówię bardzo skromnie, postępowania i receptą na, na życie.
Czy, czy ta droga do Boga była trudna? Bo często podkreślał Pan, że zdarzało się Panu być niegrzecznym chłopcem, nie potrafiącym znaleźć swojej drogi w życiu, nie potrafiącym dokonać właściwych wyborów. Jak więc odnalazł Pan tego Boga w swoim życiu?
No to, to jest długa historia, ponieważ no, y, kiedy byłem w kościele, jakby towarzysząc Ewie, po prostu widziałem różne postawy modlitewne, jedne emigracyjne, roz, rozpaczliwe, inne pełne pychy, świetnie ubranych ludzi, którzy szli do kościoła nie w tym celu, co ja tak, co ja myślałem. A później zacząłem trochę y, czytać i rozmawiać z ludźmi, którzy służą Bogu na co dzień. I miałem duże szczęście, że spotkałem paru ludzi, którzy upewnili mnie, że to jest dobra droga, którą, którą wybrałem. I właśnie mówię jeszcze, chcę powiedzieć o cierpieniu, że to jest bardzo też trudno zrozumieć człowiekowi, że jak że cierpienie może po prostu mieć jakieś swoje blaski. Dlatego, ponieważ człowiek, jak, tak jak ja miałem kilka pobytów takich w szpitalu, raz tam chodziłem po wypadku do zdrowia, później zakładali mi endoprotezę, później ablację serca, więc ja, ja się napatrzyłem na cierpienie, ale sam też cierpiałem po prostu fizycznie, mimo środków farmakologicznych i e, zacząłem doceniać nawet zwykłą kąpiel w dobrej, pięknej, pachnącej wodzie, której na przykład nie mogłem po wypadku mieć tam kilka miesięcy przy pierwszym wypadku. To się bardzo człowiek wtedy widzi, że no, są rzeczy, których my nie doceniamy. To, że możemy podziwiać naturę tak pięknie stworzoną przez Boga, że możemy podziwiać ludzi takich wspaniałych, o których można czytać. Literatura, ważna sprawa. Ja co prawda mam wszystkie te takie popowe, obyczajowe jakieś, to mam z głowy. Teraz szukam tematów takich trochę, żeby we mnie uderzały, tak jak jest z Biblią, że otwierasz, prawda, książkę w pewnym momencie i fragment czytasz i właśnie ten fragment pasuje do twojego życia. Wszystko jedno, jaka to będzie księga, mówię, przysłów, mądrości, Ewangelię. Przede wszystkim tak to jest. Miałem tak szczęście ocierać się od bardzo dobrych duchownych i gdzieś tam to cierpienie dedykowałem komuś, prawda, żeby to nie szło jakoś tak w przestrzeń, ale też mam bardzo dużo dowodów, o których mógłbym mówić cały dzień, na to, że tak jak psalm jest, że rzekł głupi w sercu nie ma Boga, bo rzeczywiście może nie głupi, ale taki, ja nie rozumiem ludzi niewierzących lub agnostyków, po prostu szanuję ich poglądy, ich postawę, bo czasami są to ludzie bardzo wykształceni, mądrzy, ale bardzo często nie tyle oburzam się, co jest mi smutno i przykre, jeżeli się atakuje ludzi, którzy, którzy wierzą. I to dotyczy wszystkich wiar po prostu. To, co zrobił Jan Paweł drugi w Asyżu, to, było, to był ewenement, prawda, w historii świata, prawda, że to się zebrało i nie, że tą drogą świat nie idzie, to nie wiem, spływa krwią. Ktoś za to ponosi odpowiedzialność. Mam nadzieję w sprawiedliwość Bożą, że po prostu zło będzie, nie będzie nagradzane, a dobro będzie tylko dobro.